STS. Wspieramy polski sport.
Maćku, gdzie byłeś, kiedy cię nie było i co robiłeś?
Pierwszy byłem w Szczyrku, później w Zakopanem i przede wszystkim trenowałem. Można powiedzieć, że zacząłem od początku i pracowałem nad takimi podstawami w troszkę inny sposób. Szczególnie pracowałem nad przejściem z odbicia do lotu, bo myślę, że to najbardziej szwankowało. Oddałem w sumie 26 skoków, więc to jest, myślę, że bardzo dużo, biorąc pod uwagę czas, w jakim to zrobiłem, bo <clears throat> na Pucharze Świata pewnie trwałoby to z 3-4 tygodnie. Także myślę, że bardzo dobrze wykorzystałem ten czas na właśnie trening na skoczni oraz na odpoczynek i psychiczny, i fizyczny. I złapałem też troszkę takiego głodu skakania, rywalizacji, więc bardzo cieszę się, że wróciłem tu w Lahti i mogę rywalizować.
W grudniu mówiłeś, że taka opcja nie wchodzi w grę, no bo nie bardzo jest gdzie trenować, ale i z kim trenować. Tutaj się udało to rozwiązać i jak wyglądała ta komunikacja z Oberstdorfem?
Znaczy, generalnie cały pomysł na trening w Szczyrku w Zakopanem wziął się stąd, że była to skocznia mamucia w kalendarzu i skocznia mamucia w danym okresie dla mnie nie była dobrym pomysłem ze względu na to, że mając właśnie problemy z tą pierwszą fazą lotu, ciężko byłoby to tam poprawić, bo skocznia mamucia nie służy do treningów i byłoby to na pewno też frustrujące. Być może jakieś niezłe miejsce bym uzyskał, ale nie miałbym na pewno przyjemności z latania, więc lepiej było ten czas wykorzystać na spokojny trening, mając w perspektywie kolejne zawody i w Lahti, i oczywiście zbliżające się Mistrzostwa Świata, więc to też nie był jakiś taki krok rozpaczy, że w Sapporo jeden skok nie wyszedł i trzeba jechać trenować, tylko to była jakby przemyślana decyzja. Komunikacja z Oberstdorfem oczywiście była, no teraz technologia jest tak zaawansowana, że nie trzeba wiele myśleć, jak to zrobić, także mieliśmy na bieżąco komentarz Stefana, ale też przede wszystkim cały czas współpracowałem ze Zbyszkiem Klimowskim, który był ze mną w Szczyrku. Mieliśmy do dyspozycji też trenerów z kadry juniorskiej, także mieliśmy bardzo dobre warunki do tego, żeby trenować.
Trener się przekonał, że to faktycznie pomaga te kilka dni odpoczynku, no bo teraz swoją drogą Stefan Hula poszedł.
Znaczy, <laughs> ja myślę, że Stefan nie musiał się przekonywać, bo on cały czas taki plan miał w głowie i to nie jest jakiś tam plan B, C czy D. Po prostu no, przyszedł do tego odpowiedni moment, żeby taki manewr zastosować i myślę, że patrząc na dzisiejszy drugi, trzeci skok w moim wykonaniu, taki manewr miał sens, bo te skoki wyglądały lepiej. Więc to wszystko zgodnie z planem, można powiedzieć.
No właśnie, drugi, trzeci skok, ale ten pierwszy I ja przyznam, że taki byłem troszkę skonsternowany, bo nie wiedziałem, co myśleć, ale drugi, trzeci faktycznie okej, co się stało w pierwszym?
Czyli po pierwszym skoku też byłem lekko skonsternowany, ale przede wszystkim wiedziałem dokładnie, co źle zrobiłem. Myślę, że <clears throat> po prostu na pierwszy skok no było za dużo takiej chęci pokazania, że kot wrócił i no, było za dużo rozmachu i fantazji w tym skoku. Ale najważniejsze było to, że wiedziałem, co się zrobiłem i od razu na drugi przygotowałem prosty plan, wiedziałem, na czym koncentrowałem się w Szczyrku w Zakopanem i po prostu skoczyłem tak samo, więc no, niby doświadczony zawodnik, a czasami takie błędy popełnia, ale myślę, że najważniejsze to, że <laughs> zrobiłem to w pierwszym skoku, a nie w kwalifikacyjnym, więc to też jakaś lekcja wyciągnięta z tych wcześniejszych potknięć i no, czasami człowiek uczy się na błędach, więc myślę, że ze skoku na skok było coraz lepiej.
Kot wrócił i to w doborowym towarzystwie, bo na liście startowej z przodu, z tyłu Gregor Schlierenzauer, Peter Prevc. To są numery na liście, czy to faktycznie mobilizuje jakoś, że skoro tacy zawodnicy mają problemy, no to chyba każdy je może mieć jakieś tam na pewnym etapie sezonu.
Szczerze mówiąc, zwróciłem na to uwagę dzisiaj, kiedy zacząłem na listę startową, zawsze mniej więcej patrzę, kto jedzie przede mną, żeby orientować się na górze, jak to wszystko wygląda. Patrzę, przede mną Gregor, kryształowe kule, najwięcej jest w historii Pucharu Świata, za mną Prevc, kryształowa kula, mistrz świata w lotach, też tych zwycięstw w Pucharze Świata, obaj wygrali tu jeszcze skoczni. Myślę, no całkiem niezłe towarzystwo, taka kanapka, ale mówię, no jednak w środku jest ten gość, który musi skakać. I myślę, że też bardzo ważne jest no, ogólnie w sporcie, jak i w życiu nie patrzeć na nazwisko. Oczywiście trzeba mieć jak najbardziej respekt do innych, z którymi rywalizujemy, ale taki pozytywny, bo to, że nie wiem, jesteśmy z Polski, czy po prostu mamy inne nazwisko i nie mamy takich sukcesów na koncie, nie znaczy, że mamy mniejsze szanse, bo stając tam na górze, siadając na belce, każdy ma jednakowe szanse. I trzeba walczyć i brać co najlepsze od tych znakomitych zawodników. I myślę, że to w jakiś sposób też mnie zmotywowało, że właśnie, tak powiedzieć, pokazało mi, że nie tylko ja mam problemy. No, Severina Freunda w ogóle tu nie ma, nie przyjechał. I tacy zawodnicy też borykają się z problemami. Gregor myślę, że wrócił też w całkiem niezłym stylu, bo skacze dobrze. I mam nadzieję, że tą taką grupą będziemy teraz piąć się w górę w klasyfikacji generalnej.
Dziękujemy, powodzenia.
Dziękuję.